Przetargu nieograniczonym dotyczącym budowy punktów świetlnych Serock, ulica Słoneczna Polana, Błękitna, oświetlenie drogi gminnej. Z uwagi na wiadome okoliczności uczestnictwo Państwa odbywa się za pośrednictwem internetu. Transmisja jest realizowana na żywo. Dobrze, przedstawię teraz członków Komisji Przetargowej. Ja nazywam się Monika Głębocka-Sulima, jestem przewodniczącym Komisji Przetargowej. Pani Barbara Jakubowska, zastępca przewodniczącego Komisji Przetargowej. Pan Tomasz Królak, członek Komisji Przetargowej. Pani Elżbieta Czaplak, w dniu dzisiejszym nieobecna, członek Komisji Przetargowej. I pan Robert Piekarzewski, członek, sekretarz Komisji Przetargowej. Poinformuję jeszcze tylko Państwa, że na zadanie zamawiający przeznaczył kwotę w wysokości 130 tysięcy złotych. Kryteria oceny ofert to cena i długość gwarancji. Wpłynęło 13 ofert. Przystąpimy teraz do otwarcia. Będę czytała nazwę firmy, wartość oferty brutto i długość gwarancji. Pierwsza oferta. Firma L Projekt Polska Spółka z o.o., ulica Łopuszańska 32, 02 220 Warszawa. Ryczałtowa cena oferty brutto 125 558 zł 40 groszy i 84 miesiące gwarancji. Druga oferta. SP Instal Sebastian Przepiórski, 95 100 Zgierz, ulica Długa 6, lokal 5. Ryczałtowa cena oferty brutto 98 389 zł 41 groszy i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta. Energobud Grzegorz Chmiel, 05 840 Brwinów, ulica Pszczelińska 99F, lokal 18. Ryczałtowa cena oferty brutto 95 079 zł i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta, firma PHU Altech, Adam Wyszyński, Leszczydół Stary 99A, 07 202 Wyszków. Ryczałtowa cena oferty brutto 133 023 zł 44 grosze i 60 miesięcy gwarancji. Kolejna oferta. Energolinia Adam Mańko, ulica Prusa 5A, 05 140 Serock. Ryczałtowa cena oferty brutto 79 900 i gwarancja 84 miesiące.
Następna oferta <clears throat> Elektrobud Paweł Łazicki, ulica Szczęśliwa 23, 05 270 Marki. Ryczałtowa cena oferty brutto 99 979 zł 32 grosze i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta Zesti Fos spółka z o.o., Dębe 5G 05 140 Serock. Ryczałtowa cena oferty brutto 885 tysięcy, przepraszam, 88 560 zł i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta firma Jaronek Stanisław Jaroń, ulica Targowa 10 05 120 Legionowo. Ryczałtowa cena oferty brutto 73 646 zł 89 groszy i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta Zakład Instalacji Elektrycznych Lumen Jerzy Wódkę, 05 120 Legionowo, ulica Chrobrego 7. Ryczałtowa cena oferty brutto 95 czy 9? 5. 95 339 zł 13 groszy i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta LS Bud Ewa Konopka-Strusińska, ulica Powstańców 4A na 2, 05 230 Kobyłka. Ryczałtowa cena oferty brutto 92 509 zł 4 grosze i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta. Regionalna Agencja Poszanowania Energii Warszawa Spółka z o.o., ulica Modlińska 61 na 209 03 199 Warszawa. Ryczałtowa cena oferty brutto 105 780 zł i 84 miesiące gwarancji. Kolejna oferta. Firma MR Instal Spółka Jawna, Podchorążych 51, lokal 1, 94, znowu ten sam błąd w kodzie, 94 234 Łódź. Ryczałtowa cena oferty brutto 99 814 i 50 groszy i 84 miesiące gwarancji. A ostatnia oferta. Bogdan Uziębło, Energetyka Oświetlenie, 05077 Warszawa, ulica Szklarniowa 54 5D. Ryczałtowa cena oferty brutto 92 988 zł i 84 miesiące gwarancji. To były już wszystkie oferty. Informacja z otwarcia ofert pojawi się w biuletynie. Na dzisiaj Państwu serdecznie dziękujemy.